Witam, dzisiaj pokażę Wam Nissana Qashqai'a. To jest akurat 2007 rok. Pokażę Wam z zewnątrz, jak on wygląda i w środku. Jest to taki typowy miejski SUV o średnich rozmiarach. Zaczniemy od strony pasażera. Z przodu ile mamy miejsca. Wysokie bardzo wsiadanie, wygodne. Zobaczcie, ile tu mamy prześwit wysoki. I jeszcze fotel jest stosunkowo wysoko umiejscowiony. I tutaj mamy deskę rozdzielczą, nawiewy. Tutaj mamy płytę CD. Tutaj mamy akurat wersję Climatronic, dwustrefowy. Klimatyzacja, podgrzewanie szyb. Gniazdko tutaj mamy. Tutaj mamy blokadę drzwi. Tu mamy dwa pojemniczki na kawę, na kubki. Tu mamy duży, głęboki schowek, który pomieści litr pojemności. Uchwyt, klameczka, elektryczna szyba, schoweczek. Tu też mała jakaś butelka nam wejdzie. Tutaj mamy tylną kanapę. Zagłówki regulowane, profilowane. Fotele są, powiem Wam, dosyć wygodne. Nawet więcej niż wygodne. Zobaczcie, jak tutaj mam dużo miejsca. Ja mam 1,76 m. Mam jeszcze dużo, dużo miejsca do fotela przedniego, a przedni fotel też miałem ustawiony pod siebie, więc dużo miejsca było wolnego. Nad głową mam około 10 cm jeszcze, więc miejsca tutaj jest naprawdę bardzo fajnie. Tu też macie dwa miejsca na kubki. Możemy sobie to złożyć. Tu niestety nie mamy nawiewów. Takie siateczki. Bagażnik. Bagażnik tu jest akurat koło dojazdowe, dlatego że tutaj pod podłogą jest włożona butla z gazem.
Niestety tam jest przewidziana dojazdówka Nissanu Qashqai i o, udało się. I tu jest butla włożona. Tu jest jeszcze zlewarek, miejsce na jakiś trójkąt. Tu jest przeznaczone miejsce na koło dojazdowe, więc butla wchodzi bardzo małej pojemności i ta butla tutaj jest włożona 40 litrów, dlatego ta podłoga jest, jak spojrzycie, taka nierówna, nie dochodzi do końca, no ale to sobie przy instalacji gazowej trzeba wybrać, na czym nam zależy, czy na większej butli, żebyśmy rzadziej tankowali, albo na mniejszej butli i wtedy to ładnie wygląda. No i miejsce za kierownicą. Tutaj mamy sterowanie czterema szybami, blokada szyb, plastik niestety, nie metal, regulacja fotela ręczna. Tu mamy regulację świateł. Tutaj mamy lustereczka elektryczne, prawe, lewe. Kierownica, tempomat, regulacja głośności, radio, telefon. Tutaj też mamy blutacza. Tak wyglądają zegary. Teraz Wam odpalę, pokażę Wam, jak to wygląda po odpaleniu. Tak wyglądają zegary. Jeszcze mamy podświetlenie przodu. Tu mamy podświetlenie tyłu. Widoczność jest w porządku w szybach. Szyby są wysokie. Lusterka są bardzo duże. Bardzo duże lusterka są. Więc widoczność jest naprawdę w porządku. Nie ma się do czego doczepić. Tu jeszcze macie podświetlenie. Teraz jak włączyłem silnik. Więc autko jak najbardziej rodzinne, pakowne. Dla osób też starszych lub z problemami z wsiadaniem, bo auto jest podwyższone, jest wyższe. Więc bardzo, bardzo fajnie, jeśli chodzi o kwestię właśnie wsiadania i wysiadania z tego samochodu. To jest naprawdę bez żadnego problemu. Mam nadzieję, że komuś pomogłem przy zakupie, czy się zdecydować na Nissana. Zapraszam na inne filmy. Dzięki i do widzenia.